Narzędzie Land to miejsce, w którym można zarządzać polami, granicami, liniami prowadzenia i znacznikami. Konfiguracja danych lokalizacji w internetowej wersji Operations Center przed wyjazdem operatorów na pole oszczędza czas zespołu i zwiększa precyzję pracy w polu pomiędzy przejazdami. Dane mogą zostać ponownie wykorzystane podczas kolejnych prac na polu. Ponadto narzędzie Land umożliwia uporządkowanie danych pola w odpowiedni dla użytkownika sposób, co zmniejsza prawdopodobieństwo wprowadzania błędnych danych przez osoby pracujące na polu. W tym filmie omówimy nawigację pola i ich granice, archiwizację i usuwanie danych, wykrywanie pól, transfer i eksportowanie danych. Do narzędzia Land można przejść z poziomu menu Setup, Konfiguracja w wersji internetowej Operations Center. W narzędziu Land znajduje się panel centralny z czterema różnymi kartami: Fields, pola, Boundaries, granice, Guidance, naprowadzanie i Flags, znaczniki. Wszystkie zakładki w narzędziu Land działają podobnie. Przyjrzyjmy się bliżej zakładce Fields, pola. Dostępna funkcja wyszukiwania umożliwia zawężenie listy pól. Warto zwrócić uwagę na to, że dostępny jest podgląd nazwy klienta, gospodarstwa i pola, a także powierzchni pola. Przyciski filtrowania służą do automatycznego filtrowania listy pól według klientów, gospodarstw lub pola, jeśli zachodzi taka potrzeba. W każdej zakładce na dole strony znajduje się suma. Na karcie Field, pole, można zobaczyć łączną liczbę pól w organizacji. Aby wyświetlić przynajmniej jedną pozycję na mapie, należy zaznaczyć okno wyboru. Należy odznaczyć okno wyboru, aby dana pozycja nie pojawiała się na mapie. Należy zaznaczyć okno wyboru w lewym górnym rogu, aby wybrać wszystkie pozycje lub anulować ich wybór. Za pomocą myszy albo przycisków powiększania i pomniejszania można sterować widokiem mapy. Można zmienić typ mapy. Do wyboru są mapy Google lub obraz satelitarny. W narzędziu Land dostępne jest narzędzie pomiarowe, które można wykorzystać do szybkiej analizy. Może ono mierzyć całkowitą powierzchnię, odległość, a także określać współrzędne geograficzne. W tym przykładzie narzędzie pomiarowe jest używane do określenia całkowitej powierzchni potencjalnie zajmowanej przez ciek wolny na polu.
W narzędziu Land dostępne są dwie opcje widoku. Tutaj pokazano widok mapy. Należy zauważyć, że granice pól na mapie są oznaczone kolorami w celu dopasowania do ostatniego znanego rodzaju wykonywanych prac na polu. Legenda znajduje się w lewym górnym rogu mapy. Aby wyświetlić te informacje jako tabelę z danymi, należy wybrać przycisk Table View, widok tabeli. Tabela jest podzielona na kolumny, a nagłówki umożliwiają sortowanie według nazwy pola, nazwy klienta, granic, ostatniej znanej daty wykonywania prac i innych kryteriów w celu łatwego zarządzania danymi. Także tutaj można użyć pola wyszukiwania lub wstępnie zdefiniowanych przycisków filtra w celu zidentyfikowania poszczególnych pól i innych pozycji. Warto zapoznać się z różnymi zakładkami, aby sprawdzić, w jaki sposób można sortować i filtrować dane dotyczące terenu. Należy pamiętać, że w dowolnym momencie można przełączyć między widokiem tabeli a widokiem mapy. Zarządzanie własnymi danymi dotyczącymi terenu jest ważne. Zdefiniowanie granic pola w narzędziu Land jest niezwykle istotne, jeśli chodzi o dokładność gromadzonych danych i ich płynny przepływ do rozwiązań i narzędzia Analyze, analiza w Operations Center, na przykład Field Analyzer, analizator pola. Teraz przedstawimy tworzenie nowego pola i granicy pola. Tworzenie granic rysowanych odręcznie jest dobrą opcją, umożliwiającą łatwe definiowanie punktów odniesienia w danej lokalizacji. W przypadku prac w polu, które wymagają większej precyzji danych w Operations Center, może istnieć potrzeba fizycznego zarejestrowania granic pola za pomocą wyświetlacza maszyny, korzystając z sygnału GPS. Aby dodać nowy zasób pola, należy wybrać przycisk Add, dodaj. Należy wybrać element, który ma zostać utworzony, field, pole, flag, znacznik, boundary, granicę lub track, linię prowadzenia. W przypadku użytkowników korzystających z wyświetlaczy czwartej generacji i wielu stacji bazowych RTK można przypisać stację bazową do pola. Eliminuje to konieczność ręcznej zmiany stacji bazowych lub ustawień takich jak identyfikator sieci. Na razie wybierzemy opcję Field, pole. Dane w Operations Center są zorganizowane w hierarchiczną strukturę klientów, gospodarstw i pól. Teraz należy wybrać klienta i gospodarstwo, aby przypisać pole do właściwych struktur.
Za pomocą opcji Add New, dodaj nowego, dodaj nowe, można utworzyć nowego klienta lub nowe gospodarstwo. Istnieje też możliwość wyboru pozycji z listy. Należy wprowadzić nazwę pola, a następnie wybrać Save, zapisz. Nowe pole pojawi się teraz na liście w zakładce Field, pole. W ten sam sposób można rozpocząć tworzenie granicy pola. Należy wybrać przycisk Add, dodaj na stronie Create, New, utwórz nowe. Następnie opcję Boundary, granica i Draw New, narysuj nową. Istnieje także opcja utworzenia granicy w oparciu o istniejące dane operacyjne, które można znaleźć w Operations Center, na przykład na podstawie mapy zeszłorocznych zbiorów. Na końcu trzeba wybrać, z którym polem ma być powiązana dana granica. Pojawi się mapa i panel edycji. Należy nadać nazwę granicy pola i określić szczegóły granicy. Można oznaczyć granicę jako active, aktywną, lub inactive, nieaktywną. Pola z aktywnymi granicami są wyświetlane na mapie i mogą być używane podczas tworzenia plików ustawień. Nieaktywne granice mogą być używane jako wzorce i w dowolnym momencie można je zaktualizować, tak aby były aktywne. Należy wybrać opcję Irrigated, granica nawadniania, lub Non-Irrigated, brak nawadniania granicy. Teraz należy narysować kształt granicy za pomocą narzędzi do rysowania, które znajdują się po prawej stronie. Można wybrać wielokąt, okrąg lub prostokąt. Te narzędzia do rysowania pomagają w naszkicowaniu i zdefiniowaniu granic pola. Należy określić, czy kształt jest granicą zewnętrzną czy wewnętrzną. Granice zewnętrzne są oznaczane kolorem różowym, a wewnętrzne żółtym. Teraz należy wybrać Save, zapisz. W ten sposób utworzyliśmy pole i granice. Dodawanie danych w narzędziu Land jest proste. Należy określić pole lub zasób w celu edycji. Teraz należy wybrać ikonę strzałki, aby wyświetlić panel edycji. W tym panelu można edytować szczegóły takie jak nazwa i status aktywności. Można także przypisać stację bazową RTK w przypadku pól. Więcej informacji można uzyskać, korzystając z łącza, które znajduje się w opisie filmu. Można także edytować granicę, przesuwając ją. Należy wybrać kształt, a następnie przesunąć punkty we właściwe miejsca. Jeśli zachodzi konieczność utworzenia granicy od nowa, należy wybrać kształt, a następnie ikonę kosza, aby usunąć granicę i rozpocząć definiowanie od nowa.
Funkcja archiwizacji umożliwia uporządkowanie listy pól poprzez zarchiwizowanie lub usunięcie nieużywanych pól granic, linii prowadzenia lub znaczników. Zarchiwizowanie starych danych dotyczących pola zapewnia, że dane pola są aktualne i uniemożliwia przypadkowe dodanie danych do nieprawidłowego pola. Aby zarchiwizować pole, należy zaznaczyć okno wyboru obok nazwy pozycji, a następnie wybrać ikonę Archive, archiwum, w prawym górnym rogu strony. Aby wyświetlić zarchiwizowane dane, należy kliknąć ikonę filtrowania i wybrać opcję View Archive Only. Wyświetl tylko zarchiwizowane. W tym przykładzie można zauważyć, że w tej organizacji istnieje jednak zarchiwizowana granica. Zarchiwizowane dane można w dowolnym momencie przenieść do elementów dostępnych. W tym celu należy zaznaczyć okno wyboru obok nazwy pozycji, a następnie wybrać ikonę Make Available, udostępnij, w prawym górnym rogu strony. Aby trwałe usunięcie elementu było możliwe, musi on najpierw zostać zarchiwizowany. Jeśli element ma zostać usunięty, można użyć przycisku Delete, usuń, który jest dostępny po wybraniu ikony View Archive, wyświetl archiwum. Należy pamiętać, że usuniętego elementu nie można przywrócić. Czasami błędy wprowadzone na wyświetlaczu w kabinie mogą wpływać na to, jak dane są powiązane z polami w Operations Center. Dotyczy to na przykład sytuacji, w której wprowadzono nieprawidłową nazwę pola podczas rejestrowania operacji sadzenia. Wykrywanie pól to ustawienie, które można włączyć, aby wyeliminować ten problem. Funkcja wykrywania pól automatycznie analizuje punkty danych odebrane z zaimportowanych danych i powiązuje je z prawidłowym polem w Operations Center w oparciu o współrzędne GPS. Dzieje się tak nawet wtedy, gdy operator używa nieprawidłowej nazwy pola podczas rejestrowania danych. Działa to jak automatyczny asystent sortowania danych. Aby wykrywanie pól działało prawidłowo, należy sprawdzić dwie kwestie. Funkcja Field Detection, wykrywanie pól, musi być włączona w preferencjach organizacji. Ponadto granica pola musi być ustawiona jako aktywna. Korzystanie z narzędzi Land w połączeniu z narzędziem Setup File Creator, kreator pliku ustawień, umożliwia dodawanie pól, granic, linii prowadzenia i znaczników do plików ustawień w celu bezprzewodowego wysyłania ich do maszyny.
Można także korzystać z narzędzia Work Planner, planer pracy, w celu uwzględnienia danych z narzędzia Land we wstępnie zdefiniowanych planach pracy dla operatorów i płynnego przesyłania ich do wyświetlaczy czwartej generacji. Jeśli użytkownik chce wyeksportować dane z narzędzia Land poza Operations Center, można je wyeksportować jako arkusz kalkulacyjny lub plik PDF. Należy zaznaczyć pole wyboru obok danych z narzędzia Field, które mają być uwzględnione w pliku, a następnie kliknąć przycisk Export, Eksportuj. Jeśli użytkownik chce pobrać granice lub dane robocze jako folder zip lub udostępnić je organizacji partnerskiej, należy przejść do strony mapy, a następnie wybrać ikonę pól. Kliknięcie ikony wyboru odsłoni okna wyboru. Należy zaznaczyć pole wyboru obok pól, które mają zostać uwzględnione w pliku, a następnie kliknąć przycisk Eksport, Eksportuj. W tym miejscu należy wybrać opcje dotyczące eksportu. Należy wybrać preferowany typ pliku, granice i żądane operacje. Można wprowadzić własną nazwę pliku lub użyć domyślnej. Aby wyeksportować folder zip, wybierz opcję Eksport, Eksportuj. Plik pojawi się w narzędziu Files, Pliki i można go pobrać natychmiast po zakończeniu przetwarzania. Jeśli ma zostać wysłana wiadomość do partnera, należy zaznaczyć okno wyboru przy opcji Send to Partner Organization, wyślij do organizacji partnerskiej i wybrać partnera z menu. Plik pojawi się w narzędziu Files, Pliki w Operations Center partnera. Można także wyeksportować dane na potrzeby agenta ubezpieczeniowego, jeśli posiada on także organizację w systemie Operations Center. W tym celu należy wybrać przycisk Insurance Agent, agenta ubezpieczeniowego. Dostępnych jest wiele artykułów informacyjnych pomocnych podczas korzystania z narzędzia Land. Należy przejść do menu Assistance, Pomoc i wybrać Help Documentation, dokumentacja pomocy. Zalecamy wyszukiwanie terminów związanych z problemem takich jak Edit Boundaries, edycja granic lub Delete a Field, usuwanie pola. W tym filmie omówiliśmy kilka rzeczy, które pomogą w rozpoczęciu użytkowania narzędzia Land. Dziękujemy za obejrzenie filmu.